Cześć! Dzisiaj opowiem Wam historię Zosi, jednej z naszych czytelniczek. Jeśli Wam się spodoba lub nie, napiszcie to w komentarzu. Jesteśmy bardzo ciekawi Waszych opinii. Um, no i zapraszam na historię. Zosia i jej mąż zawsze dobrze zarabiali, ale żyli bardzo skromnie i oszczędnie. Odkładali każdy grosz w trosce o przyszłość swoich synów. Sami mieszkali w zwykłym mieszkaniu bez kosztownych remontów i innych luksusów. Ale przez ponad dwadzieścia lat udało im się zaoszczędzić i kupili dla synów jednopokojowe mieszkania w dobrej dzielnicy. Tak się złożyło, że w momencie zakupu praktycznie nie było wyboru i Zofia kupiła dwa mieszkania w jednym bloku. Kiedy jej synowie się pobrali, nie martwili się o to, gdzie będą mieszkać. Nie oszczędzali żadnych pieniędzy i żyli na wysokich obrotach. Żony obu braci szybko znalazły wspólny język, a nawet zaprzyjaźniły się. Było zabawnie i ciekawie żyć obok siebie w ten sposób. W obcym mieście zawsze było do kogo się zwrócić i poprosić o pomoc. Jednak z biegiem lat przyjaźń dziewczyn wygasła i bracia stopniowo oddalali się od siebie. Sytuacja pogorszyła się, gdy jeden z braci miał dziecko. Młoda para szybko zorientowała się, że za ścianą mieszkają darmowe opiekunki i bardzo często wykorzystywali dobroć, wrażliwość bliskich im osób. Pewnego dnia starszy brat nie mógł znieść i odezwał się niegrzecznie. To jest twoje dziecko. Znajdź dla niego czas. Mamy wystarczająco dużo kłopotów i bez ciebie. Od tego momentu nastąpił między rodzinami całkowity rozłam. Starszy brat i jego żona nie mieli dzieci i bardzo się o to martwili, ale młodszy brat prowadził hulaszcze życie i dla jego dobra gotów był oddać swoje dziecko komukolwiek. Wśród rodzin narastały nieporozumienia i wszelkie niezadowolenie. Zaczęli robić sobie nawzajem wyrzuty. Młodszy brat trwonił wszystkie swoje pieniądze i ciągle prosił starszego brata o pożyczenie pieniędzy. Wszystko sprowadzało się do tego, że pieniędzy nie starczało nawet na podstawowe potrzeby dziecka. Nie będę pracował na dwie rodziny. Nie przychodź do mnie więcej w takich sprawach, powiedział Irek do młodszego brata. Sam zajmij się swoją rodziną. Wkrótce doszło do tego, że młodszy brat zaczął regularnie pić. Za jakiś czas Kuba stanie się prawdziwym alkoholikiem, myślał starszy brat. Jego żona starała się dotrzeć do niego w każdy możliwy sposób, ale niestety nic nie działało. Nie pozostało jej nic innego, jak spakować swoje rzeczy i wyprowadzić się z dzieckiem z mieszkania. Ponieważ mieszkanie było zarejestrowane na nazwisko teściowej, dziewczyna zrozumiała, że nawet jej inwestycja w remont nie zostanie zwrócona. A ona nie miała innego wyjścia. Nie zgodziła się na życie z taką osobą i wyjechała. Wraz z odejściem żony i dziecka sytuacja pogorszyła się. Kuba stracił pracę i miał duże długi za mieszkanie. Wkrótce nie był w stanie sam się utrzymać i zamieszkał z rodzicami. Jego starszy brat wykorzystał tę chwilę, wywarł na matce dużą presję i w końcu połączył dwa mieszkania w jedno. Zrobił dobry, nowoczesny remont i teraz wraz z żoną mieszkają w przestronnym mieszkaniu. A emerytowani rodzice muszą utrzymywać młodszego Kubę i spłacać jego długi wobec dziecka.
Dajcie znać, jak u Was wyglądają stosunki rodzinne. Czy mielibyście jakąś radę dla braci, jak mogliby się pogodzić lub dla rodziców, co mogliby zrobić z lekko nieudacznym synem? Napiszcie to wszystko w komentarzu i do usłyszenia.